Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Zagadek Bolkowa. <laughs> W temacie mówimy e, o spalonym Sorento. Jak widzicie, proszę pokazać. Jak widzicie, oto ten spalony klub nocny. Wiem, że co niektórzy widzieli tu piękny klub nocny. Kto to zrobił? Opowiem wam. Podjechało busem czterech typków. Poszli po butelkę szklaną po winie. Poszli do e, auta zrobić koktajl Mołotowa. Podeszli pod budynek, rzucili jednym kamieniem w szybę, po czym wrzucili koktajl Mołotowa do środka. Wybuchł pożar. E, trzech zostało, <laughs> zostało złapanych przez policję, ale jeden uciekł.
Hi, hi, hi.
Na tym kończymy temat. E, lajkujcie, subskrybujcie.
Kawałkiem ci głowę uciąłem.
E, proszę jeszcze pokazać z bliska tam niech to będą momenty. Momenty YouTube'a.
Czekajcie chwilę.
Wszystko, co po tym zostało. A czekaj, już nie znam. E, jak będziecie bardzo aktywni, na przykład gdzieś tak pięćdziesiąt łapek albo na początek gdzieś tak z ponad dwadzieścia, nie wiem, ile tam dacie. Może być ponad dwadzieścia, e, albo i więcej. E, to wtedy bym była dla was bardzo wesoła i chętnie bym wam zrobiła jeszcze jakiś challenge, wyzwanie, jakieś pytanie na przykład, albo, albo na przykład, albo na przykład, albo na przykład, e, jak będziecie chcieli, będę mogła zrobić Nutella challenge, czyli że wezmę Nutellę na rękę i upapram mamę.
Trzymaj chwilę. Potrzymaj. I tu masz.
Oczywiście to już się z wami żegnam.